Przegrzał się system, ty. Chłodnica kompresora, dwie chłodnice kompresora i bezpiecznik kompresora. Co tu się stanęło się? No, kolego, chyba trzeba... No silnik mi pierdyknął, co teraz? Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Edek pilnuje, zobacz, czy równo jadę. No jestem, jestem. Ale fajnie by było, jakby był jakiś taki tuning, że nie wiem, może, że nawet nie tuning, ale kosmetyka na przykład kabiny. Że nie wiem, że możesz sobie pomalować kabinę jakoś tak na takie kolory, które by nie były jakieś taką abstrakcją totalną, albo jakieś, nie wiem, breloki wiszące, wiecie o co chodzi, nie? Plakat z gołą babą, no, kalendarz koniecznie w maszynowni. No i lecimy. Dywan na ścianie, no. Taki jak ja mam w swoim studio. Koniecznie z takim wzorkiem. Nie no, ale chyba takie pociągi to szybciej jeżdżą niż 60 na godzinę, nie? Ile jeżdżą taki model? O, kolejne pytanie do widzów na YouTubie, bo wy tam widzę, że wszyscy jesteście maszynistami. Ile średnio taki pociąg jeździ na godzinę? Bo wydaje mi się więcej niż 60. Wiadomo, pomijając takie odcinki niebezpieczne, albo jakieś tam, gdzie trzeba te pantografy opuścić, albo coś w tym stylu. 80, 100? Kurde, a nie więcej? Znaczy mniej? Mi się wydaje, że bardziej takie pociągi. Nawet tak jak się już napędzą, to że nawet tak z, nie wiem, 140? Zawsze tak szybko się wydawało, jak zapierdalają, nie? Takie pociągi. Test? Ja już robiłem tych testów i gra jest mało realistyczna i za każdym razem mi się rozpierdala. Nawet jak bez wagonów jechałem, to mi się rozpierdala ten pociąg od mocy, od prędkości. Daj spokój. No bo nawet tutaj jak mu przygazuję na 19. Patrzcie, zapiszę grę. No zobaczycie, że no prosty odcinek torów. Zielone światełko, wszystko, nie? Jak mu teraz przydepnę, zobacz coś będzie robić. Jak tylko 60 przekroczymy, to jest koniec. 60-80, bo infrastruktura torów nie pozwala na więcej. O, czyli tory chujowe. Oho, zaraz będzie. Mówiłem? No, mówiłem. To tory są złe po prostu. Tory są złe. Złe tory są. Nie da się VMAXa sprawdzić w grze, widzowie. Negatywna recenzja. Nie da się miodu dać. Łapka w dół, do widzenia. W Polsce jest 250 km na godzinę dla osobowych i 120 dla towarowych? Kurwa. A może? Nie no, te Pendolino chyba nie zapierają 250. A nie wiem w sumie. Nie mam pojęcia. Nie znam się. Bo są te nowe, nie? Pendolino tam, nie wiem, w Wielkopolsce na przykład. Wiadomo, że tam w Japonii czy gdzieś, no to oni mają te super pociągi, co nawet, czy te TGV. TGV to chyba do 500 km na godzinę? Chyba? Tak coś mi się kojarzy? Ile TGV potrafi wyciągnąć? Z 500 chyba p***olnie, nie? Na prostej, na dobrych torach. Ty, leśniczówka. Moglibyśmy się zatrzymać i sprzedać te poroża, skóry wilka i tak dalej. Albo nie, bo tutaj pantografy zaraz będą opuszczane, to nie. To nie, bo jak tu się zatrzymam, to Kurwa, nie będę w stanie później ruszyć w takiej prędkości, to w razie wypadku nic z pociągu nie zostanie. Albo raczej z tego, w co pociąg uderzy, nie? No pociąg to też nie jest z papieru, to jest masa stali pędząca. Średnia prędkość Pendolino wynosi 180-180 km na godzinę. Maksymalna osiągalna prędkość sięga nawet 200-210. O, no to już szybciutko zapierdziela. Shinkanseny w Japonii do 320 na godzinę. O. A coś mi się kojarzyło, że właśnie z 500, 5 paczek te super pociągi. Właśnie w Azji czy gdzieś, ale może sobie to wymyśliłem. Ty, trzeba coś zjeść i wypić. Dobrze, mam mnóstwo żarcia, które zabrałem ludziom. A max za prędkość użytkowa to różne sprawy? A, no tak. I może taki super pociąg 500 polecieć, ale w praktyce nie poleci, bo nie wiem, bo tory złe, bo nie wiem, bo odcinków nie ma i tak dalej. Ale chillera ty. No średnia na SBL to 80-100 dla towaru. Co to jest SBL? 8,4 km do Tassino. Tassino City. Mogę już prąd odpalić? Bo już mogę, co? Mogę, mogę. W Szanghaju jest pociąg, co zapierdziela średnio 460, a max ma 600, ale tyle nie pojedzie przez infrastrukturę. I tak? To by było ciekawe, nie? Tak jak na polskich wsiach się obserwuje pociągi, to mieszkasz sobie na takiej chińskiej wsi i leci taki 460. I go nie ma, nie? Kurde. I 60 normalnie wrzucona. Cicho, cicho. Tam ktoś tory z... No ale też, kurde, infrastruktura takich torów, to ja nie wiem, z czego oni te tory budują. Chyba z adamantium, z tego, co szkielet Wolverina był robiony. Żeby to wytrzymywało, tak wielokrotność przejazdu pociągu takiego ciężkiego z taką prędkością. Najszybszym pociągiem na świecie jest tak zwany Transrapid Shanghai w Szanghaju, który wykorzystuje technologię lewitacji magnetycznej. A, to on nawet nie zapierdala po torach, tylko za pomocą magnesów pewnie się utrzymuje nad jakąś płaszczyzną. Czy coś z człowieka zostaje, jak pod taki pociąg się podłoży? Wątpię. Oj, chyba będzie p***ka. Tak, myślałem, że za wolno redukowałem prędkość, ale mówię, a może się uda, może się uda. No trudno. Zaryzykowałem i się przeliczyłem. A gdzie ten chłop z tym alkoholem? Kurde, jadę, jadę i coś go nie ma. Czemu my tracimy? A, bo ja mam prąd wyłączony. No właśnie, bo mi się save tak wczytał. Tak mówię, czemu my prędkości nie nabieramy? Co za bzdura. 2,3 km mamy do celu. Tam musimy dostarczyć, o właśnie, wagony, już nam się pojawiło nawet. 1400 metrów, no to trochę przed Tassino, to może w samym Tassino będzie ten handlarz. I ciekawe, czy tam będzie gruba rozruba, jak w tym burdelu, jak tych Alfonsów trzeba było zlikwidować, czy...
Отцепите вагоны на станции Тасино на боковом железнодорожном пути.
Dobra, nie ma problemu, zredukuję sobie prędkość. Niech już powoli, w sumie to już nawet nie powoli, tylko szybciej. Tu już ta zwrotnica jest. Oj, chyba się nie wyrobię, co?
FPS-y. A może się wyrobię? Ile? 20 parę na godzinę. Chyba będzie idealnie, tak coś mi się wydaje. O, Tasino, 985 metrów. A gdzie ten handlarz do cholery? Nie no, picobello. Pięknie przed zwrotnicą, wyhamowane, pełna profeska, podręcznikowo wręcz. Aj, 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 kto koleją nie jedzie, ten nie żyje. Lecimy, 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 lecimy. Para pa pam, pa pa pam. Czemu ja wrzuciłem hamulec? Nie wiem. Nie wiem. Ja jestem pijany. Po prostu. A odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu. A cóż mogę powiedzieć, widzowie? Mi tutaj w komentarzu na YouTubie mi powiedział, że maszynista takiego towarowego pociągu zarabia 14 tysięcy złotych, no. Z całym szacunkiem, widzowie, ale chyba w mało opłacalnym biznesie streamerskim jestem. <laughs> Tyle powiem. Chyba nową inspirację i zafascynowanie znalazłem. Teraz tylko się dowiedzieć, jak łatwo można zostać maszynistą pociągów towarowych. Jeździsz, cisza, spokój, strzelasz do niedźwiedzi, podziwiasz widoki, zgarniasz sianko za to. Bajeczka. Wolfiar, dziękuję bardzo za trzeci miesiąc subika na Kiku. Bardzo mi miło, dziękuję, doceniam. Jest już git? Jest git, dobra. Niech tylko wyhamuję. Odłączymy. Na 36 minut przed czasem dojechaliśmy. Dobra. Hyc, dawaj pieniądze. W Ojasz. A gdzie jest Ojasz? 7 km do Ojasza. Okej, okej. Gdzie ten chłop przypadkiem nie tu? No jakby przypadkiem był tu, to byśmy mieli znacznik, a nie mamy, więc przypadkiem chyba go tu nie ma. No dobra, do Ojasza jedziemy. Pewnie teraz po drodze, z racji, że jedziemy bez wagonów, to pewnie gdzieś po drodze chłop będzie. A jak nie będzie, to z nim. Do baru coraz bliżej, tak, tak. 6,9 km. Tyle przyjechaliśmy, widzowie, tyle przyjechaliśmy. Ciekawe, czy w barze zakończy się nasza przygoda fabułki transsyberyjskiego symulatora kolei. Wyłącz prąd. Dobra, pasuje. Włącz prąd. Prąd włączony. Lecimy. Osobówka jakaś. A nikogo nie ma w wagonach. Pusty. A może wódeczkę byśmy sobie wypili? Pasuje. Oho. Zwolnij, bo kurwa ograniczenie prędkości do 40. 4,4 km. No kurde, jak do tego Ojasza dojedziemy i nie będzie tego handlarza z tym, no to ja nie wiem. Nie wiem, gdzie on się kryje. Ten Ojasz to chyba też duże miasto będzie. Bo zobacz, tam jest sklep mafii, bar tam jest, sklep tam jest, hangar tam jest, skup złomu też tam jest. No chyba bardzo duża aglomeracja, więc może i tam będzie, może z całym miastem będziemy musieli walczyć. Kto to wie, kto to wie? Tu już można przydepnąć, z tego co widzę. To przydepniemy. Ja już znaki, nie patrzę, co jest do góry, tylko po znakach na torach patrzę, mówię już pyk, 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 wszystko wiem. Wiem, co się dzieje z tą jednością z torami i z tym niedźwiedziem, który tam się przechadza. Nie na darmo nazywają mnie demonem z Sybiru. Tak, tak. A ten znak to nie wiem, co oznacza. O, nieważne. Tu już można dupnąć. Pewnie, 60 jak najbardziej. Chyba widzę to miasto już tam, coś tam się rozpościera za drzewami. No, 2,5 kilometra.
Ojasz. To są prawdziwe miejsca w Rosji? Jest takie miasto jak Ojasz na Sybirze gdzieś? O, puszczenie pantografów. Wiedziałem, wiedziałem. Patrzyłem na ten znak, tylko ten. Zapomniałem wam powiedzieć, dokładnie. Tak. Pantografy. O, i od tego punktu już pantografy muszą być opuszczone, bo inaczej ci usmaży system. Wagony kolejowe za 700 metrów do podłączenia. Dobra. I zwrotnica też jest za... No dobra. Czyli zwrotnica trzeba najpierw za zwrotnicę przejechać, przełączyć, cofnąć się. Dobra, nie ma problemu. Nie ma problemu. Handlarz z alkoholem. <gasps> Mamy to. Zaraz go likwidujemy. No, 500 metrów. Zaraz się nim zajmiemy. Prawdziwa miejscowość? Ojasz, obwód nowosybiryjski. O, fajnie. Ciekawe, czy rzeczywiście tak wygląda. <laughs> Pewnie nie, ale... O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. <laughs> Kurwa. Maniek, kurwa, siadaj, bo to... <laughs> No, tak wyszło, nie? No nie zauważyłem, że było czerwone światło, daj spokój. No to niezłe autosave mi zrobiło, ty! Super gra! <laughs> Super gra, super. <laughs> Początek miejsca... Ty, a pantografy... O, pantografy chyba trzeba opuścić, nie? Jak początek miejsca niebezpiecznego. Czy może chodzi o to, żeby do 40? Nie, to chyba chodzi... Dobra, koniec miejsca niebezpiecznego. To chyba nie chodziło o to. Do 40 tylko. No bo ja se jadę, jadę, rozumiesz, tam chilluję bombę, relaksuję się, a tu na jakieś światło mam zwracać uwagę, no daj spokój, no. Gdyby dobrze tory były ustawione, to bym se tam wjechał, on by przyjechał za mną, ja bym przestawił tą zwrotnicę i wszystko by było w porządku, a tak to wszystko było źle. Dawaj, pełna, pełna, lecimy tam. Bez pantografów, wiadomo. No musimy nadrobić te 5 minut, bo mi się tak autosave zrobił tuż przed katastrofą. Dobra. To już se redukujemy prędkość. No i co, on tutaj będzie przyjeżdżał chyba, nie? Ta, tutaj po tej prostej będzie przyjeżdżał. A jak ja teraz czekaj, ja mu idę tą Czekaj, tylko zwolnię trochę bardziej. Chyba nie zdążę, bo nie wysiądę. Czekaj, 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 czekaj. Serwis? Ale chyba nie zdążę do tej zwrotnicy dobiec. Biegnij, biegnij, biegnij. Szybko, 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 szybko. Zwrotnicę mu przestawimy. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Przestawił tą zwrotnicę. Nie można! O, twórcy przewidzieli. Nie wierzę. Najgorzej. Rozczarowałem się. Kurde, już myślałem, że ten. A poczekaj, bo ja muszę chyba... A jak... No, chyba nadal mogę wjechać tutaj, nie? Nawet jak przestawiłem teraz tą zwrotnicę. Nie? Mogę tu wjechać, jak się cofnę, to ten. Czy muszę jakby przestawić zwrotnicę, jak przejadę najpierw przez to? Nie wiem w sumie, zobaczymy. Nie wiem, jak działają zwrotnice. No dobra. Pom, po, po, poro, po, pom, pom, po, pom, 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 poro, poro, rom.
No teraz se schamuj. Dobra, pyk. Ty, no kaj ty jedziesz? Co jest? Przecież kurwa przestawiałem tą zwrotnicę. A może ona się sama, ty? Ona się chyba sama przestawiła, jak ja wjechałem? Jakby kliknęły się te, może tak to działa? Chyba tak to działa, nie? Że jak ja przestawiłem tą zwrotnicę i wjechałem, to ona się kliknęła z powrotem na ten tor, więc muszę jednak jakby ją przejechać, zmienić, wycofać i dopiero wtedy. Chyba tak to działa. Nie wiem. Nie no, jak? Dobrze jest ustawiono. Prosto? Nie no. A, tak, że musi być, okej. No i teraz jest git. Teraz dobrze najeżdża. Tum, turu, turu, tu, tum, tum, tu, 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 turu, turu, tu, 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 tu. Klonk. Beautiful. A, 400 metrów mamy do tego. Podjadę chyba kawałek, nie? Chyba podjadę kawałek, zanim to zrobimy. I właśnie, ten sklep mafii trzeba odwiedzić. Jestem ciekaw, czy te bronie będę mógł opędzlować. Tego jestem bardzo ciekaw. What? Coś było? Co było? Co było? Przegrzał się system, ty. Chłodnica kompresora. Chłodnica kompresora. Dwie chłodnice kompresora pierdykły. I bezpiecznik kompresora. Kurwa. Co tu się stanęło się? Chyba za duże ciśnienie w tym może. Odpowietrzyć trzeba albo co? No, kolego. Chyba trzeba... Nie wiem, nie pamiętam co tu trzeba. No silnik mi pierdyknął, co teraz? Może zgasić jakoś go trzeba albo co? Tutaj też kurde jebło. Mały kompresor, wyłączone. Chyba chłodnicę muszę wymienić, nie wiem. Nie mam pojęcia. Lokomotywa mi się zepsuła, daj spokój. Pierwszy raz coś takiego jest. Trzeba jakichś mechaników ściągnąć. Chłodnica kompresora, dwie chłodnice kompresora, tutaj szlak trafił. I bezpiecznik kompresora jeden wymienić. I amortyzatory w sumie też szlak trafił. Rączkę zaraz będzie trzeba też wymienić. O, strasznie dużo tutaj, no. Dobra, idę do hangaru, może tutaj coś podziałamy, ale nawet nie wiem jak to wymienić, powiem szczerze. 400 metrów muszę. Nie wiem, co tam trzeba kliknąć. A mogę jakoś zgasić tą lokomotywę, żeby ona nie pracowała? Nawet nie wiem. Tu chyba coś było, nie? Nad kabiną, jeśli dobrze pamiętam. VU włączone. Może to jest to? Generator pola, kompresory. Chłodzenie silnika, wysoka prędkość wyłączone. Chłodzenie silnika, niska prędkość włączone. To jest tylko elektryka, z tego co widzę. Tu jest hamulec ręczny. No coś tutaj chyba, żeby zgasić to, nie? Żebym ja tylko wiedział jak. O tu nie ma na przykład, żeby zgasić tego, nie? Ten kompresor. Coś tutaj klikałem, pamiętam jak ten. Jak odpalałem tą lokomotywę, ale co? Dobra, idę, no muszę iść do tego hangaru po części i tak, będziemy kombinować, będę miał części, to będę wymieniać. Przejebane życie. Przejebane życie, no trudno. Trudno, lokomotywa padła, od dzisiaj na piechotę. Z roboty mnie wywalą. Instrukcję bierz? Łeb może jak instrukcja, kurde, instrukcję czytał jak jakiś lamus. Daj spokój. Idziemy najpierw do skupu złomu, później do hangaru, albo nie, do skupu złomu i tak będę musiał dwa razy iść, bo jak tam powymieniam te części, amortyzator trzeba wymienić. O, to trochę czasu, trochę tam będzie części w plecaku, więc najpierw do hangaru, kupić to co mogę. Na pewno tam co? Dwa kompresory i jeden tam bezpiecznik kompresora. Wezmę od razu na zapas. Niech będzie. No dobra. Chłodnica kompresora. To chyba to, nie? Ale tylko jeden jest, a ja potrzebuję dwa. A tam jest drugi.
Dwie chłodnice kompresora, bezpiecznik kompresora, regulator napięcia, to nawet nie wiem, czy to potrzebuję, czy nie. Drabinka, zamek łączniku, kurwa matko, świnta ty. Resor, grzejnik, grzejniki mamy w razie czego. Klucz blokady panelu, czuwak, regulator napięcia, rączka główna. Rączki mamy na wymianę. Amortyzatory też mamy. O, nie wiem. Sygnalizacja, czuwak, skrzynka przełącznika VU. Mhm. No dobra, no coś tam kupiłem, zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy, jak wymiana tego pójdzie. A, jeszcze do sklepu Mafii sobie wejdę. Czy da radę te bronie sprzedawać? Bo jak sklep Mafii tego nie kupi, to ja to sprzedaję te bronie. Znaczy wywalam te bronie i pozdro. Bo po co mi je? A jaką macie broń? A, tylko to? Ale lamusiarstwo. Ty, a chcecie kupić taką broń ode mnie może? Serio nie mogę Mafii sprzedać tej broni? Kurwa, ale bez sens, ty. No to po co ja kolekcjonuję te bronie? No weź chociaż za dolara. O, bez sensu, ty. Masz, w prezencie. Cześć, Stasiu. A, dobra. Szybki kieliszek wódki. Dobra. Dobra, gdzie jest ten handlarz? 100 metrów, ty. I co ja go mam ze snajperki ściągnąć? Przecież tu będzie burda fest. Jak ja tutaj zaraz zacznę strzelać w środku miasta. No zobaczysz, tutaj zaraz będzie totalny odpał. Spróbuję go ze snajperki ściągnąć. Ale coś czuję, że tutaj z baru zaczną do mnie dudnić. To może tutaj zrobię sekund. A, snajper. Tak, tak. Aha. Kurde, nie mam konta na niego. Nie mam na niego konta. Tutaj przejdę. Nie mogę. Najgorzej. Ta barierka mnie pokonała, nie! Dobra, chyba po prostu stanę obok niego i mu w pysk wypalę. Coś jeszcze? A to rozwalić trzeba, ta? Nożem? A! Kurwa, ten brudny alkohol kiepskiej jakości. Pasuje. A ty co miałeś? O.
Отравленный алкоголь. Он расположен рядом.
Nie ma mnie. A jeszcze magazyn później będzie trzeba. Zabicie strażników i zniszczenie beczek z alkoholem. <gasps> Gruba akcja. Ale handlarz już nie żyje. A my mamy jeden problem, że musimy naprawić tą lokomotywę. A nie wiem do końca, jak to zrobić. Mam na przykład te bezpieczniki, nie? No mam na przykład tą chłodnicę kompresora. Jedną, dwie, nawet kilka. To po prostu tak bierzesz w rączki i wymieniasz? Na tyle łatwo? Czy tam jakaś większa filozofia? Trzeba coś wyłączyć, odłączyć, tego typu. Bo jak Danuta nie pojedzie, to co dalej? Jesteśmy skończeni. Będzie trzeba do jednostki i niech nową nadają lokomotywę. A tą na żyletki niech przerobią. Dobre radzieckie żyletki do golenia. Dla żołnierzy i nie tylko. Dobra, więc co, no, mam to, ale nie mam możliwości odkręcenia tego. A, w ten sposób, dobra. Okej. A tutaj z tej strony też w sumie są, to ja nie wiem, które są bardziej uszkodzone, ty. Bo ja mam tylko dwa te kompresory dobrej jakości. To ma 2%, to ma 11%. No to chyba te trzeba wymienić, tak mi się wydaje. A więcej tam nie było tych chłodnic, nie? Tylko dwie chyba mieli. A ja mam to dotrzeć do tego. Ten ma 33%, ma 59%. No to nie no, ten jak ma 59%, to opie. No ile ten na przykład mają?
Kompresory. Nie, no to też są wydupione. No i co ja mam zrobić? Jak tam tylko dwa kompresory były? Ten ma 0%, 2%, no to nie jest nawet użytkowe, 12%. To też daleko na tym nie zajedziemy, nie? Ten ma 33%, a ile mają te? 34%? To jest do wywalenia wszystko. To się do niczego nie nadaje. No ten ma 42%, okej, no to tego jeszcze mogę używać. O! Upuściłem, ty. Były 4? To teraz mi mówicie 53%, no to ten może być. A tutaj jeszcze jeden jest chyba ten na blisko, nie? A, jeszcze tego tutaj nie sprawdzałem. 48%, nie no, to te są git. Czyli potrzebujemy jeszcze dwa kompresory i jedną tą świecę, bezpiecznik. Liczyć, że nam się maszyna przestanie grzać. A tu kopci cały czas niestety z tej maszyny. A nie wiem do końca jak ją zgasić, żeby ona trochę ochłonęła. To jest jakieś VU. Nie wiem, co to VU robi. Tu nigdzie nie ma żadnych przycisków do wyłączenia prądu. To jest hamulec ręczny. Tutaj wydawało mi się, że więcej się klikało w tym. Że tu były jakieś przyciski do wyłączenia tego. Ale gdzie? No mam tylko tutaj jest przycisk, o tu mały kompresor i mam go wyłączonego. A to cały czas buczy. Cały czas coś buczy. Może tutaj trzeba w tej kabinie coś. Nie no, tu wszystko jest też włączone i tak dalej. Może ten odpowietrzyć trzeba tę sekcję albo co? Nie wiem. Nie wiem, no zobaczymy, no wymienimy te, może jak wymienimy te, to będzie hulać znowu, nie? Muszę iść po ten hangar, bo nie mogę tak zostawić w tej sytuacji. Później, żebym wszystko dobrze odpalił z powrotem, bo ja tam poklikałem, wszystko powyłączałem. Chłopaki złomiarze, siemano. Oj bracie, mam tego złomu fest. Ty, a może ty kupisz broń, co? Nie? Nie masz ochoty na broń? Szkoda, szkoda bracie. Niestety jesteśmy zieloni w tym temacie. No i gdzie niby są te bezpieczniki? A, tutaj są, ty. Wezmę jeszcze te, jeden na wszelki wypadek. Chyba nic innego nie potrzebuję, nie? Chyba że jeszcze te amortyzatory. Nie wiem, ile mam amortyzatorów. Mam 4 amortyzatory, no to chyba, żeby wszystkie wymienić. Łożyska chyba mam w dobrym stanie. Cylindry hamulca chyba też mam w dobrym stanie. Może jeszcze jeden prędkościomierz wezmę taki na zapas, bo prędkościomierz też się szybko zużywa. Dobra, mam wajchę, mam. A wajcha to tam jeszcze ma ile? 20%, 25% to do zera ją zajadę i wtedy wymienię. Nawet jeśli będzie trzeba to robić podczas jazdy przy 60 na godzinę, to trudno. <laughs> Będzie śmiesznie. Pragnienie mnie tutaj męczy. Daj spokój. Ciężki los. Iś, iś, iś. Demon Syberii atakuje. Iś. Żebym ja też dojechał tam do Kubowa. 6,8 km, 38 minut mi zostało. Dobra, tu jest wszystko wymienione, tak? Teraz tu trzeba i tu trzeba i jeden bezpiecznik trzeba i kluczykiem trzeba dokręcić. No i co, i będzie git teraz? No właśnie nadal kopci, to chyba niedobrze, nie? Może ja usmażyłem te silniki na amen. A tutaj nie ma czegoś? <gasps> Bateria. A tu nie ma nic. Nie wiem. No kompresor się odpalił, ale nadal mi kopci z silników. To nie wróży najlepiej. Naprawdę nie wróży najlepiej. Nie wiem, no odpalam wszystko z powrotem, ale coś czuję, że Chyba ruszyło. Nie no, nadal kopci. No nie wiem, byczku. No spróbujmy ruszyć. Ty, no lokomotywa mi klopła, nie wiem, co tu trzeba zrobić. Może tutaj jakieś chłodzenie, czekaj, tu było jakiś rezerwuar. Nie, to jest jakieś odpowietrzanie, to nie. Generator, kompresory, chłodzenie silnika. Chłodzenie silnika, niska prędkość, włączone. Okej, no jest. To odpaliłem z powrotem. Gdzieś tu musi być jakiś, nie wiem, wajcha od tego. Od restartowania tego pociągu, ty. No tu nie ma. Kierunek sygnalizacji, to nie. Co ja żem tutaj klikał zawsze przy tym, na początku gry, żeby to jakoś zrestartować, no ale no, nie wiem, zobaczę jeszcze raz w tym, może jakaś część jeszcze jest zajechana i przez to nie jesteśmy w stanie pojechać. No co no, grzejniki mam prawie wyczepane, no ale już tam sru z tymi grzejnikami. Amortyzatory no niby są wytrzepane, ale 33% w sumie to jeszcze dużo. Te jeszcze powinny działać, 40-50%. Cylindry hamulca też powoli już się zbliżają do stanu wymieniania. No tutaj jeden amortyzator na 24%, ale nie chce mi się wierzyć, że pociąg nie jedzie z tego powodu, nie? Nie oszukujmy się. Przy gwizdku czerwony guzik. No to jest wysypanie piasku, to nie jest to. Gdzie? Gdzie, człowieku? Sprężone powietrze jest niezbędne do bezpieczeństwa, skutecznego hamowania i ogólnej wydajności. Kompresory w lokomotywach dostarczają sprężonego powietrza do istotnych funkcji, takich jak hamowanie, systemy pneumatyczne, ble, ble, ble. Musi być uruchomiony jako pierwszy. No, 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 no. Czerwone światło zgasło. Ogrzewanie. No nic tu nie ma na temat. Kopci mi lokomotywa, co robić? Napięcie baterii. Ciśnienie mamy dobre. Tutaj też jest wszystko dobrze. Ale ja widzę całą lokomotywę przecież. Nie muszę iść do drugiego lusterka, żeby ten... Przecież ja widzę i tą, i tą sekcję lokomotywy, to... Co ty gadasz, że do drugiego lusterka? No wydaje mi się, że musi być tu jakiś przycisk, żeby go, nie wiem, schłodzić albo co. Ty, no nie wiem, no. Lokomotywa mi się zepsuła. O, ruszyła, ty. Dobra, coś jej się ten zrobiło i ruszyła. Nie ma problemu. No, coś tam przeklikałem i pasuje robota. Najważniejsze, że jedzie, a to, że nadal kopci, nie ma problemu. Nie. No i pasuje. Naprawiłem? Naprawiłem, znam się na tym jak najbardziej. Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. No, powoli się napędza, wszystko jest w porządku. Piękna sprawa. Ale i tak będzie trzeba jeszcze wymienić te układ hamulcowy, amortyzatory i tak dalej, bo one już są bliżej niż dalej końca. A my mamy jeszcze dostarczenie 32 minuty na dostarczenie wagonów 6,7 km stąd. A nie wiem, jaki to jest odcinek. Plus jeszcze musimy zabić strażników i zniszczyć beczki z alkoholem, które też mogą być po drodze. Przerąbane życie maszynisty. Nie dość, że z takimi trudami technologicznymi musi się mierzyć, to jeszcze trzeba beczki z alkoholem niszczyć. Jak ja to przeżyję? Nie wiem.